Chcieliśmy przekazać informację na temat dotyczący naszych zawodników. Pokazało się to oczywiście na naszej stronie, bo już tego newsa żeśmy dali wcześniej. Chodzi o Łukasza Fabiańskiego i Przemka Tytonia, którzy w dniu wczorajszym doznali urazów. Łukasz z barku, który miał wcześniej operowany, natomiast Przemek narzeka na przywodziciel. W trosce o to, by jak najszybciej poznać przyczyny tego bólu, wysłaliśmy ich z naszym panem doktorem do Innsbrucka, do szpitala. Tam przejdą badania i żeby nie było takiej sytuacji jak wczoraj z Kubą Wawrzyniakiem, jeśli będzie wiadomo, co im dolega, po konsultacji ze sztabem, również medycznym naszym, podamy oczywiście komunikat, żeby wszyscy wiedzieli, co naszym zawodnikom jest. Także. Druga informacja radosna. Przyjechał do nas Jurek Dudek wspierać nas, pomagać nam swoim doświadczeniem, swoją osobowością przed Euro. W myśl wszystkie ręce na pokład próbujemy wspierać naszych chłopaków w przygotowaniach do Euro. Jurek zostanie 2 dni, będzie na meczu ze Słowacją i później wróci do domu. Dziękuję.
A o której można się spodziewać informacji w sprawie urazu Fabiańskiego Tytonia?
No, to jest kawałek drogi. Wiem, że ten rezonans magnetyczny, który obaj zawodnicy będą mieli przeprowadzony, zostanie również skonsultowany z jednym z najlepszych lekarzy, teraz nazwiska nie mogę powiedzieć, ale tam w Innsbrucku, żeby mógł odczytać, bo wiadomo, to są specjalistyczne badania, żeby mógł odczytać wyniki badań i po powrocie my usiądziemy oczywiście w sztabie trenerskim i szkoleniowym i będziemy wiedzieć co i jak, wtedy podamy oczywiście informację, jak to wygląda. Jakieś pytania jeszcze, panowie? Tak?
Jakub Wawrzyniak oczywiście to nie zagra, to pewnie nam trener powie, czy to już jest, czy to jeszcze nie.
Nie, to nie jest przesądzone jeszcze. Dzisiaj jest trening. Kuba trenuje osobno, ale widać, był na siłowni, jeździł na rowerku i pewnie dzisiaj wieczorem znowu po konsultacji z lekarzami zadecydują oni, czy będzie brał udział w meczu, czy będzie brany pod uwagę, czy nie.
Przepraszam, bo nie wiem, czy padło pytanie. Wiadomo, jak długo Jurek z wami zostanie?
Tak, Jurek zostanie przez 2 dni do meczu ze Słowacją, czyli będzie dzisiaj, może na saneczki też pojedzie z nami, także cieszymy się bardzo, że też do nas dołączył i też nam pomaga.
Zbiera osobno. Na oczywiście zaproszenie selekcjonera.